Głos tajemniczy i piękny, ale zarazem dla wielu pewnie znajomy. Ten niezwykły fletowy gwizd unoszący się wśród koron drzew należy do jednego z najbardziej tajemniczych mieszkańców polskich lasów. Złoty jak słońce, a jednocześnie nieuchwytny jak cień. Prawdziwy skarbnik leśnych sekretów. Tropikalny przybysz czy rodzimy artysta? Dlaczego ten ptak o egzotycznej urodzie potrafi znikać na oczach nawet doświadczonych obserwatorów? Dzisiaj wyruszamy tropem złotego klejnotu naszej awifauny, wilgi zwyczajnej. Przygotujcie lornetki i nadstawcie uszu. Czeka na nas prawdziwe, ornitologiczne wyzwanie. Zapraszam. Euroazjatycka wilga złota. Tak brzmi dosłownie przetłumaczona angielska nazwa dzisiaj omawianego gatunku. I jest w niej dużo racji. Wilga to prawdziwy klejnot wśród europejskich ptaków, nie wspominając już o polskich. Jej wygląd jest tak charakterystyczny, że trudno pomylić ją z jakimkolwiek innym gatunkiem występującym w naszym kraju. Warto zauważyć, że tak naprawdę nie potrzeba niczego więcej niż dwa kontrastujące ze sobą kolory, by nacieszyć oko. Ale nie każdy osobnik właśnie tak wygląda. Dimorfizm płciowy jest tutaj świetnie widoczny. Zacznijmy od dorosłego samca, który jest prawdziwym dziełem natury. Jego upierzenie to istna eksplozja barw. Intensywnie żółte, niemal złociste ciało, absolutnie różniące się od głębokiej czerni skrzydeł i ogona. Ta kombinacja kolorów przypomina tropikalnych mieszkańców dalekich krain, a nie ptaka, którego możemy spotkać w polskim lesie. Szczególnie charakterystyczna jest czarna maska przechodząca przez oko. Podobną rzecz posiadają polskie dzierzby. Jednak dla nich, ze względu na specyficzne sposoby polowania, bardziej pasuje miano bandyty. Szybkie ogłoszenie. Jeśli chciałbyś otrzymać świetny atlas ptaków, to kliknij pierwszy link w opisie filmu. Ważne do 12 czerwca, więc warto się pośpieszyć. Wracamy do odcinka. Samica wilgi prezentuje się znacznie skromniej, choć nie mniej urokliwie. Jej upierzenie jest bardziej stonowane, oliwkowo-zielone na grzbiecie, a żółtawe lub jasnozielonkawe na spodzie ciała. Skrzydła i ogon są ciemniejsze, oliwkowo-brązowe. Ta subtelna kolorystyka nie jest przypadkowa. Zapewnia samicy doskonały kamuflaż podczas wysiadywania jaj i opieki nad pisklętami. Młode ptaki przypominają wyglądem samice, choć ich upierzenie jest jeszcze bardziej matowe i często z delikatnymi kreskami na spodzie ciała. Wilga to ptak średniej wielkości, nieco większy od szpaka, ale mniejszy od gołębia. Długość jej ciała wynosi od 22 do 25 cm.
a rozpiętość skrzydeł sięga 45. Masa ciała dorosłego osobnika waha się między 50 a 90 gramami. Mimo tych niepozornych rozmiarów, wilga ma bardzo charakterystyczną sylwetkę. Smukłą, z dość długim ogonem i krótkimi nogami. Szczególną uwagę warto zwrócić na dziób wilgi. Jest on stosunkowo długi, lekko zakrzywiony i ma różowawy kolor. To doskonałe narzędzie zarówno do zbierania owadów z liści, jak i do sięgania po soczyste owoce. Oczy wilgi są ciemnoczerwone, a to pewnie dla wielu zaskoczenie, co w połączeniu z czarną maską u samców tworzy naprawdę niezwykły efekt. Co ciekawe, intensywność żółtego ubarwienia samców może się różnić w zależności od wieku ptaka i jego kondycji. Najstarsze, doświadczone samce mają najbardziej jaskrawe, niemal pomarańczowo-żółte upierzenie, które skutecznie przyciąga samice i odstrasza konkurentów. Wilga w locie prezentuje się równie efektownie. Jej żółte ciało z czarnymi skrzydłami tworzy charakterystyczny, kontrastowy wzór. Lot wilgi jest szybki i falisty, podobny do lotu dzięciołów. Jej żółte ciało z czarnymi skrzydłami często można zaobserwować, jak przemyka między koronami drzew, ukazując się jedynie na krótkie momenty. Każdy, kto próbuje ją uchwycić na fotografii lub po prostu zaobserwować, powinien mieć oczy dookoła głowy. Choć nie jest to aż tak mały ptak, to jednak porusza się niemal bezszelestnie, dlatego skupienie jest kluczem do sukcesu. Warto wspomnieć, że wilga jest jedynym przedstawicielem swojej rodziny w Europie. Myślę, że godne byłoby nazwanie jej unikatem północy, chociaż na przykład na Bliskim Wschodzie możemy spotkać inny gatunek wilgi, a jej egzotyczny wygląd zdradza tropikalne pochodzenie tej grupy ptaków. Tutaj mowa o wildze zwyczajnej. Większość krewnych naszej wilgi zamieszkuje lasy tropikalne Azji i Afryki, gdzie jaskrawe barwy nie są tak wyjątkowe jak w naszej strefie klimatycznej. Wilga jest więc swego rodzaju ambasadorem egzotycznej rodziny w strefie umiarkowanej. Mimo swojego spektakularnego wyglądu, wilga pozostaje jednym z najtrudniejszych do zaobserwowania ptaków. Jej ubarwienie, choć jaskrawe, doskonale komponuje się z mozaiką światła i cienia w leśnym krajobrazie. Dodatkowo wilga jest ptakiem niezwykle płochliwym i ostrożnym, który unika otwartych przestrzeni i rzadko schodzi na ziemię. To sprawia, że zobaczenie wilgi na własne oczy to prawdziwe święto dla każdego miłośnika ptaków, nagroda za cierpliwość i uważną obserwację.
Jeśli kiedykolwiek spacerowaliście po lesie liściastym w maju lub w czerwcu, istnieje duża szansa, że słyszeliście wilgę, nawet jeśli nie mieliście pojęcia, że to właśnie ona. Głos wilgi zwyczajnej to jeden z najbardziej charakterystycznych i jednocześnie najpiękniejszych dźwięków polskiej przyrody. Prawdziwa leśna melodia, która nie pozostawia nikogo obojętnym. Podstawowy śpiew samca wilgi to donośne, fletowe, melodyjne gwizdanie, które można przedstawić za pomocą takich wyrazów dźwiękonaśladowczych, których dla własnego komfortu nie będę czytał. Ten czysty, dźwięczny gwizd niesie się daleko przez korony drzew i jest tak charakterystyczny, że nawet początkujący obserwatorzy ptaków szybko uczą się go rozpoznawać. Co ciekawe, śpiew wilgi brzmi niemal egzotycznie, jakby pochodził z tropikalnych lasów, a nie z naszej strefy klimatycznej. I nie jest to przypadkowe skojarzenie. Większość krewnych wilgi zamieszkuje właśnie tropikalne regiony, a ich głosy mają podobny charakter. Warto podkreślić, że to właśnie dzięki temu charakterystycznemu śpiewowi najczęściej wykrywamy obecność wilgi w okolicy, podczas gdy zobaczenie tego ptaka to nie lada wyzwanie. Jego głos jest doskonałym wskaźnikiem obecności. Oprócz melodyjnego gwizdania, wilga ma w swoim repertuarze również inne dźwięki. Jednym z nich jest szorstki, chrapliwy, kontaktowy głos, przypominający nieco miauczenie kota. Ten dźwięk służy głównie do komunikacji między partnerami lub jako sygnał ostrzegawczy. Często można go usłyszeć, gdy wilga jest zaniepokojona obecnością intruza lub gdy komunikuje się z innymi osobnikami swojego gatunku. Samice wilgi również potrafią śpiewać, choć ich głos jest nieco cichszy i mniej melodyjny niż u samców. Śpiew wilgi pełni kilka ważnych funkcji w życiu tego gatunku. Przede wszystkim służy do oznaczania terytorium. Samiec informuje inne wilgi, że dany fragment lasu jest już zajęty. Śpiew odgrywa również kluczową rolę w zalotach. Samce intensywnie śpiewają, aby przyciągnąć partnerki i zaimponować swoimi wokalnymi umiejętnościami. Intensywność śpiewu wilgi zmienia się w ciągu sezonu. Najintensywniej ptaki te śpiewają od końca kwietnia do połowy czerwca, czyli w okresie zajmowania terytoriów i formowania par. Później, gdy zaczyna się okres wysiadywania jaj i opieki nad pisklętami, śpiew staje się coraz rzadszy. Pod koniec lata, przed odlotem na zimowiska, wilgi znów można usłyszeć częściej, choć ich śpiew nie jest już tak intensywny jak wiosną.
Co fascynujące, wilga jest jednym z tych ptaków, które w ludowej tradycji wielu regionów Polski uważane były za zwiastuny pogody. Istnieje powiedzenie, że gdy wilga woła, będzie deszcz lał. Obserwacje potwierdzają, że wilgi rzeczywiście często nasilają swój śpiew przed zmianą pogody, szczególnie przed deszczem. Wynika to prawdopodobnie z ich wrażliwości na zmiany ciśnienia atmosferycznego i wilgotności powietrza. Tak więc, jeśli podczas letniego spaceru usłyszycie intensywny śpiew wilgi, być może warto zabrać ze sobą parasol. Nauka rozpoznawania głosu wilgi to jeden z pierwszych kroków w przygodzie z obserwacją ptaków. Gdy już raz usłyszycie i zapamiętacie ten charakterystyczny dźwięk, będziecie go rozpoznawać bez trudu podczas każdej wycieczki do lasu czy parku. A kto wie, może właśnie dzięki temu uda wam się wypatrzeć tego skrytego, żółtego artystę wśród zieleni liści. Z mojego osobistego doświadczenia wiem, że głos wilgi jest nieco podobny do głosu kosa. Jednak kos wydaje go nieco częściej oraz bardziej wyraźnie. No i naturalnie możemy go usłyszeć częściej, ponieważ kos jest dużo pospolitszy. Wilga natomiast to, tak jak mówiłem wcześniej, czyste, fletowe dźwięki. Wilga zwyczajna to ptak o niezwykle rozległym zasięgu występowania, który obejmuje znaczną część Europy i Azji. Przyjrzyjmy się bliżej jej pozycji systematycznej i pokrewieństwom z innymi gatunkami ptaków. Zasięg lęgowy wilgi rozciąga się od zachodniej Europy przez centralną część kontynentu, aż po Azję Środkową i północno-zachodnie Chiny. Na północy sięga południowej Skandynawii, a na południu obejmuje basen Morza Śródziemnego i północno-zachodnią Afrykę. W Polsce wilga występuje na terenie całego kraju, choć jest nieco rzadsza w wyższych partiach gór. Generalnie unika terenów położonych powyżej 1000 metrów nad poziomem morza. Co niezwykle interesujące, wilga jest ptakiem wędrownym o dalekosiężnych migracjach. Zimę spędza w Afryce, głównie na terenach położonych na południe od Sahary, na zachodzie po Etiopię, Kenię i Tanzanię na wschodzie. Niektóre populacje docierają nawet do południowej Afryki. To imponująca podróż, zważywszy na rozmiary tego ptaka. Do Polski wilgi przylatują stosunkowo późno, zazwyczaj pod koniec kwietnia lub na początku maja, gdy drzewa są już pokryte liśćmi. Jest to jeden z ostatnich ptaków wędrownych powracających z zimowisk. Odlatują również dość wcześnie, już od końca sierpnia do września, spędzając u nas zaledwie 3-4 miesiące. Ta krótka obecność w naszym kraju sprawia, że każde spotkanie z wilgą jest jeszcze cenniejsze.
Jeśli chodzi o preferencje siedliskowe, wilga jest przede wszystkim ptakiem lasów liściastych i mieszanych. Szczególnie upodobała sobie lasy liściaste, najlepiej dość suche, wzdłuż rzek, gdzie dominują takie gatunki drzew jak dęby, lipy, wiązy czy topole. Można ją również spotkać w starych parkach, sadach, a nawet w większych ogrodach na obrzeżach miast. Kluczowym elementem siedliska wilgi jest obecność wysokich drzew liściastych z rozbudowaną koroną, które zapewniają odpowiednie miejsce do gniazdowania i żerowania. Wilga prowadzi życie głównie w górnych partiach koron, rzadko schodzi niżej, a jeszcze rzadziej na ziemię. To właśnie w gęstwinie liści znajduje zarówno pożywienie, jak i miejsce na budowę gniazda. Nawet intensywne ubarwienie samca może zlewać się z ostrym porannym słońcem. Taki tryb życia w połączeniu z doskonałym kamuflażem sprawia, że wilga pozostaje jednym z najtrudniejszych do zaobserwowania ptaków, mimo że wcale nie jest rzadka. Warto również wspomnieć o zagęszczeniu populacji wilgi. Jest to ptak terytorialny, a pary zajmują dość rozległe rewiry lęgowe. Na jednym kilometrze kwadratowym odpowiedniego siedliska może gniazdować od kilku do kilkunastu par, choć zwykle są to liczby bliższe dolnej granicy tego przedziału. W Polsce całkowitą liczebność wilgi szacuje się na około 100 tysięcy do 200 tysięcy par lęgowych, co czyni ją gatunkiem średnio licznym. Obserwując trendy populacyjne wilgi w Europie, można zauważyć, że w niektórych regionach jej liczebność nieznacznie spada, co wiąże się głównie z utratą odpowiednich siedlisk, wycinaniem starych drzew, regulacją rzek i zanikaniem lasów łęgowych. Jednak globalnie gatunek ten nie jest zagrożony i jego status ochronny określa się jako najmniejszej troski. Jeśli chcielibyście sami zaobserwować wilgę, najlepszym czasem będzie maj i czerwiec, a najlepszym miejscem lasy liściaste w pobliżu rzek lub stare parki, tak jak już mówiłem wcześniej. Wczesny ranek to pora największej aktywności tych ptaków. Pamiętajcie jednak, że najpierw usłyszycie charakterystyczny fletowy gwizd, jak wspomniałem na wstępie, a dopiero potem, jeśli będziecie mieć szczęście, zobaczycie żółto-czarną sylwetkę przemykającą wśród liści. Łatwiej jest spotkać samca niż samicę, chociaż wytrwali ptasiarze na pewno ją znajdą. Według ptasiego budzika wilga budzi się stosunkowo późno, czyli o 4:20. Wcześniej zaczyna śpiewać choćby zięba, pierwiosnek czy sikora bogatka.
Wilga zwyczajna, choć jest ptakiem dobrze znanym w Europie, należy do rodziny, która może wydawać się dość egzotyczna dla naszej strefy klimatycznej. Przyjrzyjmy się bliżej jej pozycji systematycznej i pokrewieństwom z innymi gatunkami ptaków. Wilga zwyczajna, łacińska nazwa Oriolus oriolus, należy do rodziny wilgowatych, która obejmuje około 30-35 gatunków ptaków występujących głównie w Afryce, Azji i Australii. Nazwa rodzajowa Oriolus ma interesującą etymologię. Pochodzi od łacińskiego słowa aureolus, co oznacza złoty lub złocisty i doskonale oddaje charakterystyczne ubarwienie samca. Polska nazwa wilga jest prawdopodobnie dźwiękonaśladowcza i nawiązuje do głosu ptaka. Wyróżnia się dwa podgatunki: nasz, występujący w Europie i zachodniej Azji oraz zamieszkujący Azję Środkową i Południową. Czas przejść do życia wilgi. Przyjrzymy się jej okresowi godowemu, odchowywaniu potomstwa i wszystkiemu, co się z tym wiąże. A więc, jak powiedzieliśmy sobie wcześniej, wilga przylatuje stosunkowo późno, kiedy drzewa są już pokryte liśćmi. Samce przybywają zwykle kilka dni przed samicami i natychmiast zaczynają oznaczać terytoria swoim charakterystycznym śpiewem. Każda para wilg zajmuje dość rozległy rewir lęgowy, który może mieć powierzchnię od kilku do kilkunastu hektarów, w zależności od jakości siedliska i dostępności pokarmu. Proces dobierania się w pary rozpoczyna się wkrótce po przylocie samic. Wilki są gatunkiem monogamicznym. Tworzą pary na jeden sezon lęgowy, choć zdarza się, że te same osobniki łączą się ze sobą przez kilka kolejnych lat. Zaloty są dość spektakularne. Samiec wykonuje efektywne loty godowe wokół samicy, prezentując swoje jaskrawe upierzenie, a także intensywnie śpiewa. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów biologii wilgi jest budowa gniazda. To prawdziwe arcydzieło ptasiej architektury. Gniazdo wilgi ma kształt głębokiej i wiszącej czarki lub koszyczka umieszczonego w rozwidleniu poziomej gałęzi, zwykle dość daleko od pnia drzewa. Konstrukcja ta jest mistrzowsko zawieszona między dwiema gałązkami, do których jest przymocowana za pomocą włókien roślinnych, trawy, łyka, a czasem nawet pajęczyn. Gotowe gniazdo jest umieszczone wysoko nad ziemią, zwykle na wysokości od 8 do 15 metrów, co utrudnia dostęp drapieżnikom. Jego lokalizacja w gęstwinie liści zapewnia dodatkową ochronę przed niepożądanymi gośćmi i niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi.
Konstrukcja gniazda jest na tyle solidna, że wytrzymuje nawet silne wiatry, a jednocześnie na tyle elastyczna, że kołysze się delikatnie, nie uszkadzając jaj czy piskląt. W maju lub czerwcu samica składa zwykle od 3 do 4 jaj, które mają charakterystyczny różowawy lub kremowy kolor z ciemnymi, nieregularnymi plamkami. To dość nietypowe ubarwienie dla ptasich jaj. W Polsce podobny kolor mają jeszcze tylko jaja zaganiacza. Wysiadywaniem zajmuje się głównie samica, choć samiec czasami zmienia się z nią, szczególnie w ciągu dnia. Okres inkubacji trwa około 14-15 dni. Pisklęta wilgi wykluwają się nagie i ślepe, jak u większości wróblowych, czyli są naturalnie gniazdownikami. Pozostają całkowicie zależne od rodziców, którzy intensywnie karmią je owadami, głównie gąsienicami motyli i innymi bezkręgowcami. Oba ptaki z pary biorą udział w karmieniu młodych, przynosząc im pokarm co kilka, kilkanaście minut przez cały dzień. Młode wilgi rozwijają się dość szybko. Po 14-16 dniach od wyklucia są już opierzone i opuszczają gniazdo. Nie oznacza to jednak pełnej samodzielności. Przez kolejny tydzień lub dwa pozostają pod opieką rodziców, którzy nadal je dokarmiają i uczą samodzielnego zdobywania pokarmu. W tym okresie młode ptaki przebywają w pobliżu gniazda, ukryte wśród liści, gdzie są mniej narażone na ataki drapieżników. Pamiętajcie o najważniejszej zasadzie. Jeśli spotykamy podlota, to nie próbujemy mu pomagać. Robimy zdjęcie, cieszymy się okazją przez kilka sekund i po cichu opuszczamy miejsce zdarzenia. Wilgi wyprowadzają tylko jeden lęg w roku, co jest związane z ich krótkim pobytem w miejscach gniazdowania. Jeśli jednak pierwszy lęg zostanie zniszczony we wczesnej fazie, para może przystąpić do ponownego gniazdowania. Jeśli chodzi o dietę, wilga jest gatunkiem wszystkożernym, choć z wyraźną preferencją dla pokarmu zwierzęcego. Podstawę jej jadłospisu stanowią duże owady, gąsienice motyli, chrząszcze, a także pająki i inne bezkręgowce. W drugiej połowie lata, gdy dojrzewają owoce, wilgi chętnie uzupełniają swoją dietę pokarmem roślinnym. Szczególnie lubią czereśnie, wiśnie, morwy, maliny i inne soczyste owoce. Ta zmiana diety jest związana z przygotowaniem do jesiennej wędrówki. Owoce są bogate w cukry i pomaga to ptakom zgromadzić zapas energii niezbędny do pokonania długiej trasy do zimowisk.
Wilga żeruje głównie w koronach drzew, zręcznie poruszając się wśród gałęzi i liści. Niemal cały pokarm zdobywa wysoko nad ziemią. Podczas żerowania wykazuje się dużą zręcznością. Potrafi zawisać na chwilę w powietrzu, aby sięgnąć po owada czy owoc. Wilga prowadzi raczej samotny tryb życia i poza okresem lęgowym nie tworzy stad. Nawet podczas migracji ptaki te lecą pojedynczo lub w bardzo małych, luźnych grupach. Jest to dość nietypowe dla ptaków wędrownych, które często podróżują w większych zgrupowaniach. Długość życia wilgi w warunkach naturalnych wynosi średnio 5 do nawet 10 lat. Główne zagrożenia dla tego gatunku to drapieżnictwo. Jaja i pisklęta padają ofiarą krukowatych, wiewiórek i kun. Utrata siedlisk oraz niebezpieczeństwa czyhające na trasie migracji i na zimowiskach. W Polsce wilga objęta jest ścisłą ochroną gatunkową, podobnie jak w większości krajów europejskich. Jej status w Czerwonej Księdze Gatunków Zagrożonych IUCN określany jest jako najmniejszej troski, co oznacza, że globalnie gatunek nie jest zagrożony wyginięciem. Jednak lokalne populacje mogą wykazywać tendencje spadkowe. Co możemy zrobić, by pomóc wilgom? Tak naprawdę jako zwykły człowiek niewiele. Kluczem do utrzymania ich populacji jest ochrona ich naturalnych siedlisk. Są to stare lasy liściaste, szczególnie te położone w dolinach rzek. Ważne jest również zachowanie zadrzewień śródpolnych, które mogą stanowić alternatywne miejsca gniazdowania. Unikanie stosowania pestycydów również pomaga zachować bazę pokarmową wilg, czyli owady. Dla miłośników ptaków dobrym pomysłem jest sadzenie rodzimych gatunków drzew liściastych oraz krzewów owocowych, które mogą przyciągać wilgi. Choć są one dość płochliwe i rzadko odwiedzają karmniki, mogą korzystać z naturalnych źródeł pokarmu w naszym otoczeniu. Podsumowując naszą podróż przez świat wilgi zwyczajnej, nie sposób nie docenić wyjątkowości tego ptaka. Łączy on w sobie egzotyczne piękno z fascynującą biologią i ekologią. Jego jaskrawe żółto-czarne upierzenie, melodyjny fletowy śpiew oraz mistrzowsko zbudowane gniazdo to tylko niektóre z cech, które czynią go jednym z najbardziej interesujących ptaków w naszej awifaunie. Wilga przypomina nam również o złożoności i pięknie świata przyrody. Ten niepozorny, choć barwny ptak, przemierzający tysiące kilometrów między Europą a Afryką i wychowujący potomstwo w koronach naszych drzew, jest doskonałym przykładem adaptacji.
Dla początkującego obserwatora ptaków rozpoznanie głosu wilgi może być pierwszym krokiem w fascynującej przygodzie z ornitologią. Zachęcam Was do własnych obserwacji wilgi. Nie jest to najłatwiejsze zadanie, ale daje naprawdę dużo satysfakcji. Mam nadzieję, że przedstawiłem Wam pożyteczne wskazówki. Pamiętajcie, że wilga to przede wszystkim ptak ucho. Najpierw ją usłyszycie, a dopiero potem, jeśli będziecie mieć szczęście i cierpliwość, zobaczycie żółto-czarną sylwetkę przemykającą wśród liści. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.